<laughs> Nie bij mnie. Zostaw mnie.
Wracaj tu.
Zostaw.
Wracaj tu. To mnie zostawił. Gówno. I stary, gdy jedzie po mleko.
No to żeś trafił.
O!
O kurwa. Uważaj tam.
Nie, na tych.
Nie, jest <gasps> Co jest?
O! Zniszczenie pułapek.
I oto tym wstępem witamy w nowej serii Terraria.
Dzień dobry.
No, <laughs> Top najlepszy rolnik, dobrze powiedziałem?
<laughs>
Już się przywitał.
Tak.
Będzie mnie aktualnie prowadził za rączkę, bo ja w Terrarię trochę, jakby to powiedzieć, nie jestem taką bez...
Nie grałeś.
No, coś tam pograłem, ale nie jestem...
Ta, 9 godzin.
No.
Ja mam 125 chyba.
No, dosłownie. W skrócie żeś to powiedział. No, to będzie mnie prowadził za rączkę, wyjdzie może śmiesznie, może nie. Kij wie. A zatem gramy. A zatem, tak.
Pierwsza lekcja. Masz tam na przykład ten pasek, ekwipunek, nie?
No, mogę scrollem sobie, no.
Tam, no i masz ten pasek, nie? Weź topór i pierwsza lekcja. Wal w drzewo.
To ja takie rzeczy wiem, tylko ja kompletnie nie ogarniam. Wow, drzewo mam. Timber! Dostałem odznakę.
Z nim nie gadaj. To jest najgorszy NPC-ek.
Z nim? Dlaczego? A może ja chcę z nim gadać? Może to będzie moja bratnia dusza.
Nie, nie, bo on jedynie co daje jakąś zjebaną pomoc, tworzenie, co jest najbardziej niepotrzebne, no i szczęście to jedynie daje, że ten pokazuje na przykład, czy jest zadowolony, czy nie.
Rozumiem.
Dobra, ty ten komp, Jezu. Wal, zbieraj drewno, bo ja mam akurat zjebany topór.
Dlaczego?
No bo zawsze jak się zaczyna początek nową postacią, to się dostaje na przykład randomowy enchant na jakiś item, nie? Na przykład ja mam leniwy miedziany topór i mam minus 7% szybkości użycia.
Ja też tak mam?
No nie, to jest randomowe, sobie weź w ekwipunek, nie wiem, na jakim tam masz ekwipunek, sobie myszką nakieruj, nie?
No.
To tam na przykład pokazują minusy, buffy i inne
Zaprzysięgły miedziany topór. O. Okej, czy ja mam kopać, tak?
No.
Znaczy kopać. <laughs> Tak będę kopał drewno.
No i do czerwonej drużyny wbij.
O. Jestem. I co to daje?
Czekaj. No i na przykład. O, masz.
Grapefruit.
Czyli na przykład teraz jak jesteśmy razem w drużynie, to na przykład mogę teraz, patrz, oddalę się od ciebie, bo teraz mam taką potkę jedną, nie?
No.
Znalazłem. I patrz, weź się oddal. Bo jakbyśmy nie mogli w drużynie być, to ja mogę zrobić tak, patrz.
Wow! Magic.
Tylko potrzebujesz mikstur do tego.
No wiem, jest ich wiele.
No wpis tu jest.
Dobra, to co robimy?
No, druga zasada.
No.
Naprzód.
Okej. Adventure time.
Tu mamy, patrz, widzisz te wazy?
Glut mnie atakuje. O, ma coś w środku. O, mikstura szybkości.
Se wezmę to.
O, też mam pochodnie.
Czekaj, czekaj. O! Chodź tu, dam ci pierwszy artefakt. A, czekaj.
No daj, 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 daj.
Czekaj, masz, bo ty to patrz. Oto pierwszy artefakt. To jest gówno, ale na początek to jest git.
A, tajemny radar. Wiem.
No, no daje to jakiś tam bonus. Załóż sobie.
Wykrywa pobliskich wrogów. Spoko, chodź. Czekaj, potrzebuję cobblestone'a.
Tu jest miedź. W ogóle tą miedź też zbierz, bo ci pokażę fajny sekret z tą miedzią.
Ruda miedzi. O, shiny.
Ty masz jakieś liny?
Line, czekaj, sprawdzę. Nie, ale mam drewno.
Nie wiem, trochę tak czasami zacina, ale to powinno przejść po jakimś czasie.
No właśnie tak zacina. Ogólnie widać, że jakoś tak z quality trochę chujowo. Shiny. Amethyst.
No a z tego się robi haki.
Real shit!
O chuj, o chuj.
Jadym!
Dwa debilu. Nie zostawił. No. I stary, gdy jedzie po mleko.
Już nie wrócę. <laughs>
Debilu, czekaj, bo się zabijesz.
O, koniec. A jak z tego wyjść?
No, no ja mam na R-kę.
Jak z tego wyjść?
Na R.
O, już.
Czekaj. Tego jaka tam jest fajna ruda.
Tu też widzę ją, chyba. A nie, to kamień. Wow, money!
Ale fart. Na początek gry takie coś, to jest rzadki w pizdu. Hop, hop.
Ale tutaj po prostu FPS-y są tak słabe.
Nie, to przejdzie tam po jakimś czasie.
Mam nadzieję.
Też tak miałem, no, jak grałem z kuzynem.
To pytanie, kiedy to przejdzie?
No tak nie wiem. Aha, <laughs> druga, trzecia zasada. Deski nie rozwala sikier. Jedynie się tylko jest do użycia rąbania drzew.
A.
Kilofem wszystko rozwalasz.
Bruch, ale dobra. A zatem w drugą stronę! O kurwa. Szybszy jest.
Tam nic nie ma. Dobra, dobra, dobra.
Oh shit. Oh shit. Okej, żyję.
Parkour. O!
A, moje.
Moje.
O kurwa, ciemność.
Oho.
Ciemność!
No i kradnę wszystko. Daj to wszystko.
Co było w skrzyni?
O! Masz. Masz. Tylko nie używaj tego teraz.
Magiczne lusterko. Spójrz w lustro, żeby wrócić do domu.
Nie używaj.
Ok.
Czy jak użyjesz tego, tepa cię tam do spawna.
Yep.
Ale jak na przykład będziemy mieli łóżko, to cię do łóżka tepnie. Chodź tu. Kop. Czekaj, bo to jest trochę nudne, czekaj. Przesuń się. Przesuń się.
No przesunąłem się.
Patrz. Bo kurwa sam chciałeś.
Aaaa! No to żeś trafił!
O!
O kurwa.
No i pa. O kurwa. Pomóż! Kurwa. Szybko oświetli drogę, bo mój tu ściemnek w dupie.
Ała. Bije mnie skurwiel.
Weź go zabij szybko, bo ja na razie tu się topię.
Co jest? Mikstura tunelu czasoprzestrzennego?
A, no to jest ten teleporter. Do gracza.
O, serce. Moje, moje, moje.
O!
Aaaa! Kurwa.
Dobra, masz.
Szybko.
Bo to by się najbardziej to przyda, bo cię pewnie zdechniesz 20 razy.
Jej.
Użyj. No i masz teraz na stałe więcej HP.
Wiem, przecież grałem to.
No, nie pamiętam kiedy ostatni raz to grałeś.
Nie wiem. Rok temu?
No, jedziesz. Tak się właśnie buduje.
Trochę dziwnie, ale dobra.
O nie, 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 tylko nie to. O, ależ cholera jasna.
Are you okay, bro?
Czekaj. Bo tu jest ta jebana pułapka. Bo te pułapki są nawet opłacalne do sprzedawania u tego sklepikarzy.
Tak?
No. Bo one chyba tam 40 srebra dają.
Sheesh.
No dobra, myślałem, że to jest ten domek taki fajny.
Na górze jest jakiś inny surowiec.
Bo... Jaki?
Jakiś inny.
Nie, to jest trawa.
Nie, co ty gadasz? Czekaj, pokażę ci.
Tam na górze. To żelazo.
No. Żelazo!
To możesz wykopać. To możesz wykopać. Kurwa, te żółte slajmy na początku są najgorsze. Bo te one O chuj, o chuj.
Radzisz sobie?
Normal, chodź. No właśnie nie. O chuj, pomóż szybko.
Czekaj!
Patrzcie mu. O, spadł tam na dół, frajer. Gdzie on jest? O, o,
Drzewo. Drzewo w jaskini? Masz spawner.
to nie jest zwykłe drzewo. Wiesz, jakie to jest drzewo?
O, czekaj, mam pomysł.
Szmar...
Mam pomysł.
Co? Bombę rzucisz?
To w sumie tylko ciebie zrani, a nie mnie. Pa.
Dobra. No i co to drzewo robi tak praktycznie? Bo nie kumam, dlaczego jest...
Dajesz szmaragdy.
A. Nie!
Rozwal je.
Nie mam żadnych szmaragdów. O.
Czekaj. No chuj.
O!
No. Kolejna zasada. W jaskiniach wszystko cię chce zabić.
Te.
No prawie wszystko. Nie, to jest ten. Bierz go. Weź go tam, wyjeb. Chyba masz.
Bierzemy gnoja. Ej! O! Explosion. Wow, jaskinia pod nami jest jakaś większa.
Ty, co ty tam jedziesz? Gdzie ty jedziesz?
Przed siebie.
O, to zbieraj, to zielone. To jest na przykład pod tobą jest tego trochę.
Mining.
Jak będziemy dalej grać, to chłopie.
Mining away.
Nie wiesz, jakie to są potem będą bronie i inne gówna do tworzenia.
O, posąg na górze. Masz.
A. Niektóre posągi, bo z nich niektórych, czekaj, jaki to jest? Kobiety. Nie wiem. Jak ktoś do nas dołączy, dodam posąg kobiety. Będzie miał co robić.
Oh shit. Czekaj! To znaczy, że będzie się na ten tego.
O. <laughs> O chuj, o chuj. Weź, kurwa. Te nietoperze są najgorsze, bo ich się nie da trafić w ogóle. Go. Go.
A, dasz radę. A, czekaj, noc jest. Znaczy już po nocy.
Niektóre. No wie. W ogóle. <laughs> Jak ci fajny. Słuchaj tego, jeśli zabijesz, na przykład będziesz tak spamił, zabija zombiaki, znaczy zabijać cały czas je, nie?
Mhm.
To zgadnij, co można zdobyć.
Rękę zombie?
Nie. No, w sumie też. Nie!
Żyjesz. A, to czekaj, to co się da jeszcze zdobyć?
Czy jak będziesz tak spamił zombiaki, dostaniesz spifo.
Co?
Tak. No. Takiego towarzysza.
Jak nic, musimy to zrobić.
Ej, pomóż szybko, bo się topię.
Biegnę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, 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 szybko.
Mhm.
Gdzie jest to?
Gdzie ty jesteś? O, cześć.
Chuj.
<laughs> Jesteśmy razem.
Uff. Użyj lusterka. Szybko, bo tam utoniesz. O.
Cześć.
Masz prezent.
Kryształ życia. O, dziękuję.
140 HP. Dobra.
That's kinda gay. Że podarujesz mi swoje serce. Nie żeby coś. Ma jakiś domek czy coś?
No. Tylko czekaj, to trzeba wyburzyć.
Pokazać ci ten sekret? Z tym?
No.
Z tą miedzią?
No, pokaż.
Tylko czekaj, bo tu musi zielony slime przyjść. Jest tu gdzieś jakiś?
Nie, wyeliminowałem wszystko z promieni 20 km.
To musimy poczekać, bo jak przyjdzie... Oj, to zobaczysz, co mogę zrobić.
Poczekaj chwilę. O, jest!
Dobra, patrz, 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 patrz. Słuchaj się, słuchaj się. Patrz. Kurwa. Czekaj, muszę trafić w niego.
Au.
Pa, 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 pa. Wejdź w to! No, on musi wejść w ten hełm.
To jest miedzia. O!
O!
<gasps> Co jest?
Chodź tu, pogłaś go.
Mamy swojego własnego miedzianego gluta. Ale fajnie.
Chodź tu, pogłaś go.
Kerlasz... Nie, kerlasz, kerspisz. Chowaniec. Nic.
O. Pogłaś.
Nie mogę.
Naciśnij prawy michowaniec.
No, klikam chowaniec i nic.
No to wyjdź jeszcze raz ten.
Dalej nic. Dobra, robimy armię swoich glutów.
Tylko że jednego można trochę tylko zrobić.
O. Ślej!
I on nie walczy, tylko on jest takim petem po prostu.
Czyli jest takim po prostu naszym petem.
O.
O, już, w końcu poszło. O, pogłaskałem go.
Pokład. No dawaj. Są jeszcze inne do zdobycia.
Dobra, chodź, budujemy domek.
To daj mi to drewno całe. O, dzięki.
O.
Cześć, cholera.
To ja idę w prawą stronę. Zdobywać świat.
No to tam poszukaj.
Będę jak Sigma Male.
A jak zobaczysz takie fioletowe gówno na ziemi, czyli taką fioletową część, to spierdalaj.
Tak, wiem, co mnie tam czeka. Death only.
No, grzybki też HP regenerują.
Wiem. Nie musisz mi mówić.
No ich.
Jestem Sigma Male. Ja wiem wszystko. Ja jestem życiem.
No ich. Ten gluciek <laughs> dalej tam zapierdala.
Ale gdzie?
No nie, tak sobie biega po polu. Jak na tej kurwa wsi. Chcesz pływać, potrzebujesz artefaktu, czyli te płetwy takie do pływania.
Po co mi płetwę, jak mam linę? Aha.
Ty dobra, wracaj, bo się noc robi, a w nocy nie jest fajnie. Na początku.
Jestem Sigma Male. To ja tu rządzę, nikt inny. O, skrzynia. O, agresywny pazur spinaczkowy.
O, no to akurat fajne jest.
Oko.
A, no te oczy są też takie. Weź ich też tam pozabijaj, te soczewki od nich zbieraj. Bo one się też przydadzą do craftingu.
Tak powiadasz?
No, tak powiadam.
Zatem uczynię tak, jak powiadasz.
W tej grze nawet jest Excalibur.
Real shit i muszę go mieć.
<laughs> Co se poczekasz? Żeby go zrobić, potrzebujemy najrzadszej rudy. Ona jest w chuj rzadka.
Znajdzie się. Powiedz mi tylko, jak wygląda.
Ale ona nie jest z kopalni.
A skąd?
Z bossów, a one są w cholerę trudne.
Powiedz mi, kogo zabić.
No, na razie nie możemy, byśmy musieli odblokować hard mode.
Aha, o.
A hard mode się odblokuje, gdy się jednego bossa pokona. O, to się wtedy dzieje. W kopalniach jest więcej mobów, w nocy są mocniejsi też. Jeszcze inne gówna. Nawet w Terrarii jest boss ten z Don't Starve Together.
A, wiem, słyszałem o nim. Ała. Pułapką dostałem. Znowu, ała.
Dobra, chodź już wracaj, bo... O, agresywne kajdany założę. Jep.
Ale nie takie seks kajdany.
Teraz jest... Nie!
To dobrze.
A ty jakieś tam teraz, gdzie jesteś, w jakiejś skrzynki te otwierałeś?
Oho, widzę fioletowe, świecące się z dala. Paszcze.
Za 40 ileś złotych. Akurat była promocja na tym i kosztowało 30...
No nie wierzę!
No, mówiłem o pułapkach.
Ale to było to z góry. Szczególnie, że ona się rozpędziła, a mnie zabiła. Potknąłem ją głupie hitboxy. Wow. Ciekawe. Lepszy ten mieczyk. Inaczej sam sobie go odbiorę.
Masz.
Yeah. Dobra, ja idę odzyskać money. Nie, zginę.
Więc no.
Ach, pi. A. Chcielibyście mnie słabouszo pokonać. Nie jesteście jak ja, Sigma Male.
To zamknę. Dobra, dobra, dobra.
Ej, a da się jakoś obserwować, kiedy będzie dzień?
To byś musiał mieć jakiś tam przedmiot.
A jaki?
Czekaj, co to było? Nie wiem, tam jakie chyba... Nie pamiętam już tak do końca, co to było.
Są na przykład takie przedmioty, co na przykład robią, że na przykład możesz sobie na przykład pominąć dzień.
Aha.
A jak na przykład masz łóżko, to jak wszyscy śpią, to szybciej czas leci.
Ja w ogóle nie wiedziałem, jak tworzyć łóżko. Tak szczerze.
Ja też nie wiem dalej. Normalnie jak gram z kuzynem, to zamiast tworzyć łóżko, to podjebaliśmy z piekła łóżko. Tak z piekła, kurwa.
To już deep. Jest piekło, trzeba się trochę dokopać.
No zobacz na mapę, gdzie może być piekło.
Nie wiem, że na samej dole. I tam jest boss jakiś taki ściano-mięsny.
O panie, jak go zabijemy, to się od razu aktywuje się ten tryb hardcore.
A, okej.
Wszystko mam, crafting mam. To się ziemi wypier...
O nie! I spadłem. O, spadłem.
Jeździć na łyżwach pod górę.
Co ja chciałem powiedzieć? A zatem z powrotem. Opcjonalnie, a wiesz co, fuck it.
Nie ma zbroi, więc to się dziwię, czemu tam umierasz.
Robię dziurę. Bo mi się nie chce tak daleko zapierdzielać.
Bo jak się O cholera, ale... To ci rzucam.
No rzuć, tylko pytanie, czy traf...
Ciu.
Nie, chyba nie da rady.
Czekaj.
O! <laughs> Aha.
To były 2 metry! Jak od 2 metrów mogłem zginąć?
<laughs> Nie wiem.
Niech ktoś mi to kurwa wyjaśni.
Nie wiem. Nie otworzyłem.
Ja muszę tam liny zamontować, przysięgam.
Właśnie to robię.
Tylko tego hajsu nie zbierz.
No, ten tego, no. Wiesz, jak ja cię lubię.
Dawaj te 4 złote.
Sorry, nie wiem, jak to zrobić.
Wchodzisz w ekwipunek i masz tamten, na przykład prawym, żeby wziąć ilość i potem poza ekwipunek to wypierdalasz.
Nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Nie bij mnie. Zostaw mnie.
Wracaj tu. Wracaj tu.
Zostaw mnie.
Wracaj.
Nie.
Ha, psych! Tego się nie spodziewałeś. O kurwa. <laughs>
A ty? Ja mam mikstury w śmieciu.
Zostaw mnie. Gdzie mam miksturę szybkości?
Wracaj tu.
Bierz, szybko.
Chłop to naprawdę wypije potkę szybkości. Wracaj tu.
A nie, to będzie mikstura czasoprzestrzenna. Fuck it. O, kajdany można założyć.
To są różne kajdanki, ale te kajdanki to gówno.
Mam 7 gwiazdek. Jest. 2, 3, 4, 5, a.
Co ty robisz?
Nieważne. Zapomniałem, że to nie w takiej...
Czy ty użyłeś te gwiazdki?
Masz, oddaję. <laughs> Zadośćuczynienie. Nie. Masz te gwiazdki, co nie?
Nie dałeś mi ich.
Właśnie je wyrzuciłem. Czy one właśnie po prostu poszły się tak zwanie, no... Fuck it? Zarąbiście. Dobra, potrzebuję lepszego kilofu albo większej ilości dynamitu. O, dziękuję. Dobry człowieku. I cyk, wyrzucamy.
No, liny
Uważaj tam! No. Bo dość łatwo jest tutaj spaść i zginąć.
to powoli.
Szczególnie, że lin na dole nie ma. Bo niestety zabrakło.
Nie dokończyłeś liny?
No bo zabrakło. Sądziłem, że więcej wystarczy.
To muszę się kupić chyba, bo on chyba tam sprzedaje liny.
A czekaj, to pójdę kupię.
Tylko nie jestem pewien. Kurwa, tam nic dalej nie ma na dole?
Aha. Znaczy jest tam na dole, ale mało. <coughs> Maliny.
To weź tutaj. Chodź tu postaw trochę.
Dobra, kupiłem już wszystkie pieniądze.
Chodź, daj mi te liny, bo no.
Jestem Sigma Male. Nie. Witam.
Dobra. Przytrzymaj ten przycisk na Czekaj. Czekaj. Czekaj.
O, dawaj. Aha, mój.
Czekaj. Nie mogę tego.
U?
Rozwal tom.
O nie!
Wiesz, że możesz kłaść. Weź tutaj postaw.
O nie! Utracono połączenie. Aha. No dobra. No to cóż, <laughs> rolnik. Halo. Okej. No to cóż, tym oto zakończeniem. No kończymy dzisiaj. <laughs> Takim trochę niespodziewanym się. No halo, jesteś?
<laughs> Jestem, jestem.
Bo internet wywaliło ci chyba.
Nie, po prostu ciebie wywaliło.
Aha, no to super.
Serwer normalnie jest.
No to jutro będzie jeszcze grane. No to cóż, tyle.
Siema.